Cześć Polska. Niemcy, co chcecie? Twoich terenów. Nie oddam ich tobie. Nie poddam się. Tylko nie mój Berlin, wkurzyłaś mnie Polska. No i masz za swoje Polska, haha. To teraz Dania. Proszę Niemcy, zostawcie mnie. Nie, to załatwimy to inaczej. Nie mój Berlin. Haha, karma wraca, co nie Niemcy. Polska, oddam ci te twoje tereny. Dzięki, że mi oddasz. Jest znowu mam te swoje granice. Dobra, muszę pokonać Szwecję. Zostaw mnie Norwegia. Nie zostawię cię, muszę powiększyć swoje granice. Co jak mnie pokonałaś Szwecja? Białoruś, czemu mnie atakujesz? Białoruś, czemu mnie atakujesz? Co ty robisz do jasnej ciasnej? Dobra, koniec tego dobrego Białoruś. Ukraina sojusz. Ok. Cześć Hiszpania. Papa Francja, ha ha ha. Co ty robisz Hiszpania? O nie, tak się nie będziemy bawić. Na szczęście mam jeszcze jedną prowincję, idę kupić wyspy od Stanów Zjednoczonych, by tam się wzmocnić i pokonać Francję. Masz pieniądze i daj mi jakieś wyspy. Okej Hiszpania. Dobra, to teraz rekrutujemy wojsko i niedługo Francja pożałuje. Dobra, jestem gotowy, to wracam tam i Francja pożałuje. Cześć Francja, hehehe. Co ty tu robisz, jakim cudem ty żyjesz? No jakimś na pewno hehehe. Dobra, ale zostaw mi te tereny proszę. Nigdy. To teraz jadę na Malediwy, żeby odpocząć. Niemcy, oddam ci twoje tereny. Dzięki. Ale ja sobie wezmę tą jedną prowincję, ok. Ok. Coś się źle czuję. Au. O nie, tylko nie to.
Trzy Rzesz powraca hahaha.
Czechy, oddawajcie swoje tereny. Nigdy. To cię zgładzę. O nie, to nie Niemcy, tylko trzecia Rzesz. No i nie ma tych Czech, to teraz Hiszpania. Nie poddam się i wygram z tobą Rzeszo. Nie pokonasz mnie Hiszpanio. Pokonam. No raczej nie, bo nikomu się nie uda, nawet U S A. Mylisz się. Coś do mnie płynie. Siema Rusjo, sojusz. Ok. Rzesz, możemy najpierw zaatakować Ukrainę. Ok. Polska, pomóż. Dobra, to masz wojska i atakujemy. U S A pomocy proszę. Ok, to masz wojska. No i po Polsce i Ukrainie. Dobra, trzeba byłoby powiększyć swoje granice. No i zaraz po Łotwie, a potem po Estonii, a na końcu podbiję Szwecję. Litwo, nie atakuj mnie proszę. No i mam przekichane. Ale się nie poddam.
No i po kolejnym państwie to teraz ostatnie, czyli Szwecja. Co ty myślisz se Litwa, że mnie pokonasz? No tak se myślę, bo jesteś bardzo słabym państwem. No to teraz stworzę kraj o nazwie Litwa Mieczowa. Och, jestem tu nowy. Jakim cudem ja żyję? Ja cię odrodziłem, Polsko. Polska, przywracamy Unię Polsko-Litewską. Ok. Dobra, to atakujemy Rosję i trzecią Rzesz. Co jak wy macie takie silne wojska? Bo mamy nara. Ha ha ha, i tak nas nie pokonacie. No i zaraz po was Rosjo i Rzeszo. Jest, wygraliśmy. Idę sobie odpoczywać. Po jaździe tym pociągiem kręci mi się w głowie i widzę gwiazdy. Co to za wypierdek na moich terenach i czemu ma tak silne wojska? Ja jestem najsilniejszym krajem i nazywam się Dinki. To może sojusz? Nie X D. To cię zgładzę. No raczej nie X D. Dobra, poddaję się. Dobra, czas wyruszyć do Europy. Jaki piękny dzień, słońce świeci bezchmurnie. No nie, ktoś mnie atakuje, papa żyćko. Dobra, ten to był słabiak. To teraz ty, Finlandio. Nie, jaki ty silny i kim ty jesteś? Tego się już nie dowiesz. Co to za bomba? No moja papa hehehe. Nie bombarduj Europy, bo U S A wkroczy do akcji i cię zmiecie. No i potem szkodniku. Te państwa też wysadziłem, o nie, bomba car leci na mnie.